Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, cześć, cześć! Witajcie w najnowszym odcinku 10 razy kasa. Nominacja od Natko Drapiemy Natalia. Wyzwanie przyjęte. Ja zdrapię 5 zdrapek. Jeszcze ani razu 6 zdrapek, <laughs> ani razu nie miałem tu 5 kasa, ani 10. Może dzisiaj, może się poszczęści. No to a dalej łańcuszek kierujemy do brunetki. Iwonko, powodzenia. Mam nadzieję, że przyjmiesz wyzwanie. No dobrze, to 6 zdrapek na dzisiaj i lecimy z tym, lecimy. I mamy 10 razy kasa, 6 sztuk. Zdrapki wziąłem o dziwo pod rząd i zobaczymy, czy to był dobry, dobry, dobry pomysł. Trochę pomysł Mietka. <laughs> Pomysł Mietka. 32, 38, 31, 31 i lecimy. Mamy 11, 3, 33, 39 i 6. Kolejna <laughs> linia to 37 jest wygrana, super. Dalej mamy 9, 38, kolejna wygrana, uhuhu, 30 i 31, no niestety, o co, wygrana jest, ja cię nie mogę. Sprawdzamy, 10 zł, 10 zł i 5 zł, 25 zł. No <laughs> ekstra, normalnie sztos. Drapiemy kolej. Jak jest, można wygrać? No nie, można. Ale chciałbym znaleźć 5 razy kasa albo 10 razy kasa. Naprawdę nie udało mi się to. Nawet w tamtej wersji też mi się nie udało. Wygrywające liczby 1, 20, 8 i 3. A mamy 7, 41, 19, 2 i 11. Kolejna 27, 14, 33, 21 i 4. No to było do przewidzenia. Kolejna zdrapka z numerem 42 i może będzie 10 razy kasa. A mamy 32, 24, 6 i 29. To są nasze liczby, które szukamy. A mamy 20, 8, 33, 32 jest wygrana. No sztos normalnie. Dalej mamy 35, 31, 28, 7, 26 i ostatnia, o wysoko 40. A pod 32 mamy 5 zł. No fajnie, fajnie. Kolejna zdrapka z numerem 43. No to tu chyba nie będzie nic, ale no kto wie, kto wie. 26, 34, 15 i 14. I taki szukamy. Oho, 11. Mamy 11, to nie nasza. 3, 13, 12, 28. Lecimy dalej. 37, 16, 22, 33 i tutaj mamy 4. No tutaj pusto. No to zostały nam dwie zdrapki. Numer 44. I drapiemy. 29, 27, 23 i 12. A mamy 18, 30, 41, 31, 28, 22, 40, 13, 21 i ostatnia to 19. No to było do przewidzenia, ale może tutaj 45 numer. Może będzie mieli 10 razy kasa. No fajnie by było, ja się nie mogę. 36, 12, 39 i 17 to są nasze liczby, których szukamy. A mamy 16. No. 24, 37, 19, 1. No, pierwsza nie ma nic. 35, 11, 41, 4 i ostatnia szansa 22. No, często fajnie. No dobrze, niestety nie udało się znaleźć 10 razy kasa czy 5 razy kasa, ale mamy tutaj 30 zł, wydrapaliśmy 30 zł, czyli zabawa za free. No to ja rozumiem, takie łańcuszki można robić. Iwonko, życzę Ci powodzenia, jeżeli przyjmiesz wyzwanie. No i dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.